Odpalił te OBS-a.
Dobra, lecimy.
Ja nie jadę.
To nie jedź.
Wyjebane.
Nie jedź.
Adi, kurwo włoska.
<laughs> Dobra, ja tu pilnuję.
Patrz!
Okej, dobra, nie spodziewałem się tego.
Adi, naprawdę, zaraz się pogniewamy.
Aha, nie spodziewałem się tego. Pyk! O, Adi, oczywiście. Pierwszy.
A, aha.
Pierwszej.
Patrz! O kurwa.
Ale dałem.
Nie lata. <laughs>
Nie, to nie lata.
To nie lata.
O, brawo!
O.
Brawo, Adi!
Adi na bramce, kurwa, ty.
O kurwa.
Brawo, Adi!
Gratuluję.
Chuja w dupę co najwyżej.
No, na pewno. Bez przyjemności.
O.
Ale to z przyjemnością.
Z połykiem.
O właśnie.
Nie mów tak.
Ja zostaję za.
O.
<clears throat> No to zostań. O, wszyscy!
O kurwa, co ty robisz?
Do kogo to było?
Kurwy głupie.
Ej, zajebista jest ta mapa, nie?
Oj, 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 oj. Problemy najmanowskie.
Adi, kurwa, nie trafia.
To ja byłem. O!
Jaś? Lecz. O kurwa.
Brawo!
Pozdro i ty.
<laughs>
Brawo! Nakamerowane to zostało.
Nagrane, nagrane.
Nagrane.
Nakamerowane.
Dobra.
Kamerowane, tak.
A ty dawaj popisówkę jakąś na kamerze.
<laughs>
O kurwa, a myślę, że to Adi, ty.
Nie, no co ty. Nie wiesz cuda.
Coś ty kurwa myślał.
Adi popisówkę zajebał.
Wiesz, on w nim drzemie mocniej, ale nie pokazuje nam jej.
Tak.
<clears throat>
Lyca, lyca, lyca.
Dobra.
Jo, to chwyca.
U!
O, busta zajebali. Brawo.
Kurwa w dupę psie jebała. No.
To po jakiemu?
Nie wiem, bo kurwa psiemu.
<laughs> Adi to pies. O, brawo! O, brawo dla nich.
O, właśnie, to chciałem.
Podaj Adi, podaj Adi.
Kurwa, jebane wyciski, myszki, kurwa, w dupę, chuj, chucycki.
Dobrze, dzięki. Dzięki. Demonetyzacja zaraz będzie.
O, brawo, Adi.
<laughs> No bo ty kurwa pieniądze z tego masz. Chcesz, to ci mogę kanał zablokować zaraz, nie martw się.
Chcesz, to możesz teraz z nami nie grać, rozumiesz?
<laughs>
No to mnie wypierdol.
No to wypierdalaj.
Brawo, Adi, o. Trójca, kurwa, święta.
<laughs> Kurwa, pierdolę.
<laughs>
Jedna trójka.
Brawo dla nas.
Lyca, lyca.
Ja nie jadę.
Dobra, ja też nie jadę.
Dobra, to idziecie.
O! To brzmi jak...
A jak ja, kurwa, cisnę podania, kościół.
To brzmi jak wyzwanie dla mnie. Oj.
Ty kurwie. O, o, o.
Brawo, o, brawo, no, brawo, brawo.
Popisał się, kurwa, numer popisowy.
Dawaj, dawaj.
Masz, masz, masz.
Kurwo! A ty, to ty?
<laughs> Co ja, kurwo, przejebana w dupę.
Już bo bym cię za... O, o.
Gol. Jest gol, pan. O, jednak nie.
<laughs> No ty kurwo, kwisto jebany się.
Chuj to.
Kurwo, kwisto, no. Adi nowe słowa wymyśla, po prostu.
Monte Cristo, kurwa.
No ten kwisto, Kristo, chuj mu w dupę, kurwa, psia jego mać.
Wykurwiaj.
Masz podanie? Dobrze, o to chodzi.
O, wspaniale ogółem.
Adi nigdy nie traci formy.
Wspaniałe. O, teraz to dałem, kurwa, dupy.
Kurwa, na bramę za...
Kurwo, jeba...
Patrz, gola.
Oj, oj, mogłem poczekać, kurwa.
Ale będzie niemodernizacja.
Oj, cholera. Nitro zebrałem? Dawaj.
Ty wciągasz, kurwa, nitro.
Po co to gadać?
Narkomanie. Pierdolany.
Po co to gadać? Nie rozumiem.
Kurwo, psia!
Ten to ma nasrane.
Już wiem, czemu, kurwa, odinstalowałem tą grę i Lantera, kurwa, tego Epika jebanego.
No dobrze było dla wszystkich w takim...
Kurwa!
No było i dla mnie dobrze, moje zdrowie psychiczne się bardziej pierdoli niż po tym jebanym lolu.
No na pewno.
Leć, kurwo, leć do gwiazdy jeszcze dalej, kurwa, trudno.
Maciek, gdzie ty?
Jestem.
<laughs>
Wypierdalaj. Zajeb to, zajeb Rudy. Adrian. Dobrze.
No.
Kurwa, dobrze było.
Uuu!
Weź.
Prawie, dobrze, dobrze, dobrze.
Kurwa mać. No jak to leci, kurwa, widzę każdej części.
O, ładnie. Jeszcze lepiej. O, kolejny, kurwa, kasztan.
<laughs> No kurwy.
Emo. Weź to broń. O kurwo.
Ty, nie w tę stronę! Jebło mi się.
Kurwa, nie w tą stronę.
Dawaj, Adi. Dobrze.
Pies wyjebał kurwy psy. Macie, kurwa, macie, to macie, to macie.
Gol, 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 gol.
Kurwa, Lewandowski.
Ty
Brawo!
Nie no, skurwy psy.
kurwo!
No jak, kurwa, jak?
Brońcie to za wszelką cenę, bo was kurwa wykastruję zaraz.
Nie ma.
Zaraz będzie. Dobrze, dogryweczka.
Dobra, jedź.
Dobra, jedź.
To.
Dobra, jadę.
Kurwa.
Nie.
Kurwa, Rudy!
Co kurwa, ja nie jadę.
Się pierdolony.
Nie bronię. Nie, ja to mam w dupie.
Jebie, no to gra.
Gramy jeszcze czy nie?
No.
Dobra, dobra, gramy.
Będzie odcinek. Ty, a ty musisz mieć 10 minut na monetyzację.
Ja muszę mieć content na monetyzację.
A on kurwa zarobi na tym człowieku.
To zarobi.
A z wami to chuj nie content.
Krocie.
W chuj!
Śmiecie.
Krocie, kurwa. Liścia może zarobić.
<clears throat> O, kapustę od razu.
<laughs> Listy kapusty. Ty, a my coś wygramy w końcu?
Wow. No wygraliśmy.
O, z Chwisto będzie napierdalać. No.
Z tym Christo grałem od początku, chyba już szósty mecz z nim walimy.
Ten Christo to kurwa do grobu, jak kurwa Chrystusa ukrzyżować.
To Chwisto jest, kurwa, nie Chwisto.
O, ale, a ty popisałeś się po prostu, o Jezu, o Jezu.
O, masz kurwa bana na
Co Adi powiedział? Krótko
Coś
kanale.
tego.
śmiesznego. O.
Brawo, Adi.
Tak, żeby mu wyjebać kanał. Psynet. No widzicie, kontra psy gramy, jadę w to.
No, Adi wpierdala
Kontra
Kto jest za mną?
się w psy jak we swoich,
jak
A, nikogo nie ma.
nie?
Psynet to kurwa człowieku.
Adi w swoich jedzie. O.
Gejów?
Nie mów tak.
No ty kurwa widział kurwa.
Co to jest obraźliwego?
W tych swoich pordolach kurwa.
Haha, ja o twoich nie mówię, Adi.
A ty jego pornola oglądasz, czy co?
Bajko obrona.
O, ty widział porno.
Adi gra, kurwa, w taki.
Ale dałem dupy, po prostu. Wypierdalaj.
No, wzajemnie.
Jep.
Wypierdalaj.
Spierdalaj z mojej ziemi.
O.
O, poszedł!
Czemu to się tak obraca?
<laughs> Poszedł, kurwa.
Ludziska w tym tocie.
Zostaw.
Yuri Gagarin. Dobrze, dobrze, dobrze.
Kurwa mój chuju.
Dobijam to.
A ja, kurwa, strzel to.
O, Adi dobił.
Kurwo!
O cholera, o cholera.
Pomarańczowa jebana. Będzie... Szybany.
Ty kurwo, ci kurwa zabij.
O, nie ma gola. Spieprzaj, kasztanie.
Jazda z kurwami.
Oj, jebło mi się.
Kranke Scheiße.
Boom, boom, boom. I want you in my room.
O!
Kurwa, nie. Kurwa, hrabia Monte Cristo, strzel to.
Ja pierdolę, no.
Dzięki, dzięki. Zrobiłem slajda, jak balerina.
Ok. Ok.
O, Adi oczywiście wpierdala się jak dzik.
Pierdalam się jak... Nawet nie powiem w co.
W dupę.
Nie masz co się wpierdala. O, właśnie, kurwa.
Chłopską.
O, dałem.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kurwa, nie widzę piłki.
A bierz ją. Dobrze. O, dobrze.
Elegancko.
Adi, Adi na bramce.
Adi dobitka, kurwa, na bramę naszą.
Widziałeś to, to jest profesjonalna obrona. Takich bramkarzy to kurwa w Bayernie szukają.
Tak.
Bayern to kurwa nie jest klub nawet, debilu.
No to Bayern München, ty kurwa radziecka niemiecka kurwo.
Nie znam takiego klubu, gościu.
Wkurwiałem już.
Ty furtoiślad jesteś. Kurwa.
O! Dałem, kurwa, w palnik.
Brawo. Jebać. No i mają cheaty, no kurwa.
No to jest proste, że mają.
To jest proste, że mają, bo są lepsi ode mnie. O!
No tak. Co myślałem?
Kurwę w dupę psa bać.
Tak.
Mhm, ciekawe.
To było przeliczone, bo ja matematyka.
Mhm.
O, ale kasacja, ale cię kurwę spierdolę z planety.
Ty liczysz jedynie pieniądze na koniec miesiąca, żeby ci starczyło. Spierdalaj. Oj, ładnie zagrałem, nie?
<laughs>
<laughs> Ładnie zagrałem.
Pierdolnięty.
Ładnie się kurwa popisał.
<laughs> Ładnie zagrałem, ładnie.
Ja.
Nice. O to chłodzi.
Ale jest postęp, bo Adi dotyka piłki częściej niż raz na mecz.
Myślę, że niech konia zwali.
Dobrze.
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 Dobrze. Podaj.
Dobrze. Dobrze.
Adi, kurwa, masz wystawkę.
O.
Adi, jaką wystawkę zrobił, ty.
<coughs> Bykiem w czoło.
Kurwa, na chuj ty latasz.
Dobrze.
Macie piłkę, macie piłkę, macie piłkę, kutasy. Oj, za mocna, przepraszam. Ale poprawię. O, jednak nie.
Kurwa w dupę! Ty, co to jakieś FPS-y mi się uruchomiły?
Di, a ty kurwa w co ty strzelasz?
No, dzięki.
Ty kurwa.
Dzięki. Oj.
No jak to operuje ten samochód, pajale? Dobra, zostaliśmy wyruchani w dupę, musimy się pogodzić z tym.
No jak gramy z sobą, to trzeba tak, nie?
Weź.
Czasem w dupę dostać. O, brawo!
O.
O, ty widział.
O.
Ruchanie.
Co?
Nie ma brawa, nie ma brawa. Co, już pograli dzisiaj? Na dzisiaj, czy nie?
Ale jaja.
Pograli na dzisiaj, czy już nie?
Chyba pograli.
Chyba pograli.
Dobra.